Ja się mam z tej strony zombie i...
Mekboy, witajcie kochani w kolejnym odcinku na naszym kanale, a w dniu dzisiejszym gramy w Robloxa, a gra nazywa się meepcity.
meepcity.
Dokładnie, zombiaczek od jakiegoś czasu gra w tą właśnie mapę i poprosił mnie, żebyśmy razem nagrali odcinek. A więc ja jestem kompletnie zielony, nie mam bladego pojęcia, co tu się dzieje, no i zombiaczek jakby wyjaśni mi, o co w tej grze chodzi. Z tego, co mi powiedział, to gra polega na tym, że tak naprawdę to jest takie jakby życie w mieście, czyli e, zarabiasz pieniążki, kupujesz przedmioty do domu, no musisz pracować, spędzasz wolny czas, et cetera, et cetera. No i na tym ta gra mniej więcej polega. Zaraz zombie będzie wszystko tłumaczył.
Mekboy.
A ja tylko chciałem powiedzieć jedną rzecz, że jeżeli odcinek Ci się spodoba, to nie zapomnij dać nam łapki w górę oraz nie zapomnij o...
Subiku dzwoneczkiem.
Dokładnie tak, no bo dlaczego nie dać nam subika z dzwoneczkiem, prawda?
Tak.
Okej, dobra, zombiaczku.
Mogę coś ci powiedzieć? Ja zmieniłem na powitanie sobie buźkę.
No co? No widziałem właśnie, że taką uśmiechniętą widziałem.
Taką szczęśliwą.
W ogóle zombiaczek tutaj ma takiego ładnego jakiegoś peta, czyli zwierzaczka.
Y, ja wiem, gdzie, mogę ci pokazać potem, gdzie się nie kupuje.
Dobra, to zacznijmy po kolei, zombie. Weź mnie naucz grać w meepcity.
Teraz sobie zmienię. Y, gdzie chcesz zarabiać pieniądze?
Dobra, gdzie mam iść?
Tutaj można łowić ryby.
Dobra, to zaróbmy pieniążki. Co mam zrobić?
Ja, ja już złowiłem, to teraz sprzedam.
Dobra, ale ja mam się tu ustawić, tak? I co się dalej dzieje? O, mam wędkę.
No i łowisz ryby.
I co mam teraz zrobić?
Y,
Yy, Okej, tu mam jakiś samouczek, to go szybko wyłączę.
tak.
I co, tutaj strzałką jakoś? Aha.
Nie, po prostu trzeba tak pchać. Nie do góry, tylko...
Ale co, prawym czy którym?
Nie, y, tym, którym ja... Po prostu tym zwykłym, po prostu tym, którym się klika. O, tak trzeba przedłużać. Ale ty na maksa...
Aha, okej. Bo ja tylko za bardzo nie roz... Aha, to tył?
A tak.
Ja mi wtedy... Ojejku, jak daleko rzuciłem. Nic nie złowiłem jeszcze.
I mogę ci coś innego pokazać.
Dobra, ja spróbuję złowić tą rybkę, bo to nie jest takie proste. W sumie.
No tak, dla mnie...
Ja, ja muszę w to kółko trafić, tak?
Tak, te kółeczko, którego le...
A ty w ogóle pływasz mi tam.
No tak, pływam, można je pływać w jeziorku.
To jeszcze nic nie złapałem, to tak nigdy nie zarobię tu pieniędzy. O, złapałem coś.
Ale trzeba dziesięć, dwadzieścia złapać.
dwadzieścia trzeba złapać aż?
Tak, żeby zdobyć...
O, znowu coś złapałem. Dwa razy mi się coś udało. Ojejku, teraz mi się nie udało.
A nie chcesz, mekboy, czegoś innego zobaczyć?
No zaraz, momencik. Chcę tutaj po prostu zobaczyć, o co chodzi z tym łowieniem. No dobra.
Że po prostu łowisz te ryby.
Dobra, tutaj łowię ryby i dzięki, i dzięki temu mogę zdobyć pieniążki.
Chodź za mną.
A mogę tutaj do tego człowieka podejść, co ma fish fish wpisane?
I wiesz, co to jest? Tak, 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 ale ma...
I mogę to sprzedać, tak? I dostanę coinsy. Dostałem dziewięć coinsów. No dobra.
Nie, tak.
Okej, co dalej, zombie?
I tutaj jest tak jakby, że wejdziesz, to się powiększasz lub zmniejszasz.
Okej, mogę się zamienić w dziecko.
Tak. A tutaj można być nastolatkiem.
A, siema zombie, zobacz, jestem mały, jestem...
A tutaj można być nastolatkiem.
Okej.
I też dużym.
O, siema, jestem nastolatkiem. Dobra, ja chcę być dorosłym teraz.
To musisz tutaj wejść. Nie wiadomo, czy się skurczysz.
A, jestem dzieckiem.
To teraz musisz znowu wejść i być wielkim.
Nie mogę. Nie, o, jestem, dobra, normal, okej, dobra. No jestem dorosły, to będę dorosły.
Chodź.
Dobra, zombiaczku, co teraz robimy?
Tutaj jest, są meble.
Dobra, ale nawet domu nie mam jeszcze, żeby zbudować.
No.
Po co mi meble?
Masz dom, bo ma się darmowy jeden.
A pokaż, to gdzie muszę iść, żeby zbudować dom?
Ale tutaj jeszcze powiem ci, że można kupować dom sto razy lepszy. Ja mam taki dziwny domek trochę.
Dobra, to pokażesz mi swój dom?
Tutaj, tutaj nie ma domów, tylko jest, tak, jest taka tutaj na górze mapa.
Mhm.
I nie tylko nią można się tepać do domu, też jest tutaj takie dziwne przejście.
Dobra, tu jest do sąsiedztwa.
Tak, no i tutaj masz takie, tutaj dwa takie wybory.
Mam tu pójść?
No i kliknij ten po lewej, bo ja tam mieszkam.
Okej. Duży trawiasty, tak?
Tak, duży trawiasty, bo ja tam mieszkam.
Dobra, klikam. Okej.
No i się tepniesz obok swojego domu.
Ładuje się.
I też ma się taki...
Koło swojego domu? Ja nie mam żadnego domu.
Tak. O, masz taki domek początkujący. Ogólnie to też możesz zasadzić kwiaty.
A jest, mekboy, ty, dobra. A co ja teraz mam zrobić, żeby tutaj...
Mo- wejść to po prostu możesz tutaj zasadzić kwiaty.
A to co to jest?
Sadzisz kwiaty i za to dostaje się y, kasę.
Aha, czyli najpierw muszę kasę wydać, tak? Aha, jak one urosną te kwiaty, to...
Tak. Moż, y, możesz nie podlewać. Jak podlejesz, to po prostu y, masz pięć godzin, potem masz dwie pod...
Okej, czyli mogę zasadzić teraz roślinki jakieś tutaj? Okej, ale ja mam, ja mam taki malutki domek generalnie, nic tutaj ciekawego.
Ja też podlewam. Bo ja mam taki początkujący. Ja, ja kupiłem za tysiąc dom.
A możesz... O, widzę zombiak, ty tutaj domek jakiś taki zielony twój. Jesteśmy obok siebie, mieszkamy, zobacz.
O, hej, siema.
Ale numer, siema zombiaczku.
Ogólnie to tutaj ma się pięć godzin, potem ma się dwie godziny, a potem ma się...
Dobra, a ja tu mam taką kreskę, to chyba muszę wejść do domu teraz, tak?
Ta, nie, nie musisz, po prostu oznacza ci, gdzie masz dom.
Okej, ale mogę do ciebie wejść i zobaczyć twój domek?
Mo- możesz, możesz, tylko czekaj, nie, na razie nie, dobra, to wchodź. No i zobacz, ogólnie mam zamknięte drzwi po prostu, żeby nikt mi nie wszedł, dobra.
Okej. To zobaczmy teraz... Dobra, to zobaczmy teraz domek, domek zombiaka.
Ogólnie to tylko ja.
O kurde, choinka, prezenty, to jeszcze świątecznie widzę.
Tak, trochę, ja tutaj kupiłem niedawno.
Telewizor, telefon.
Tutaj kuchnia.
Można siadać jakoś na tych meblach czy coś? O, usiadłem.
Tak, można.
A, siemano, dobra. A jak się wstaje?
Chodź teraz do kuchni.
A, dobra, okej, idę do kuchni.
Tak jak...
Ale masz wielki stół. Jedzenie można robić.
Tak.
Kurde, ekstra.
Teraz ci pokażę y, y, łazienkę.
No, ojej, usiadł mi sam.
<laughs> Dobra, łazienka. Okej.
I, pr- I teraz mój pokój, gdzie sobie też nagrywam.
O, masz komputer do nagrywania, dwa monitory, elegancko.
Tak. I pokażę ci pokój do zabaw.
Mhm.
Taki na razie.
O ja!
Można wziąć spinner gdzieś. Nie trzeba klikać, tylko trzeba podejść.
Zobacz, mogę skakać, ale ekstra.
Tak, można.
<laughs>
A to jest dla dzieci.
No, fajnie, fajnie, ładny pokój. Dobra, a możesz teraz ze mną pójść? Poka- a coś będę miał w ogóle w tym domu swoim?
Ma się początkujące meble. Ja y, y, nigdy w życiu nie róbcie, widzowie, wiesz jaki, wiecie.
Mhm. No.
Po prostu kiedy macie po prostu jakby... Coś mi się tutaj zacięło? Nie, dobra. Zacięło mi się!
Dobra, to zostaw to, chodźmy.
Dobra.
Chodźmy do mnie w takim razie. Możesz do mnie wejść normalnie?
Nie, no nie, no.
O, i zostaw na razie te drzwi. Okej, jestem w domu.
Każdy będzie mi się włamywać.
I co ja tutaj mam? E, ja mam wszystko puste.
Bo musisz wypełnić sobie sam.
Okej, czyli tutaj muszę kliknąć.
Tak? No i tutaj masz meble początkujące.
A, okej, okej, okej. Okej, czyli mogę sobie kupić telewizor i co? Jak to się... Aha.
Nie, nie, masz już kupione.
Dobra, i ja sobie to w ten sposób. Aha, i mam telewizor i czym to potwierdzam? Bum, tak? Nie, return this item. Co mam teraz zrobić, żeby to potwierdzić?
Że po prostu... Nie, nie, musisz po prostu gdzieś indziej kliknąć.
A, okej. O,
No i masz już... Dobra, to czekaj, idę do ciebie tylko. Ale ogólnie powiem ci coś, Mekboy.
okej. Mhm.
Często, kiedy po prostu kiedy wychodzisz z gry i znowu wchodzisz, to gdzieś indziej masz dom.
A powiedzcie mi, jak mogę zmienić kolor?
Czego?
No czegokolwiek.
Tak. I tutaj masz y, tą...
Tu mam podłogę, to jest podłoga. A jak mogę kolor ścian zmienić? Mogę?
Y, mo, y, tutaj, y, tutaj są.
Gdzie tu?
W dół trochę.
Tu?
Tak, tutaj są, ale nie, bo nie, nie, bo nie kupiłeś.
Ale mam tylko jedne, czyli, czyli jeszcze nic nie mogę zrobić. No dobra. E, okej. To w takim razie może pokaż mi jeszcze, jak mogę zarabiać hajs.
Tylko czekaj, podleję moje kwiaty.
Dobra, to ja idę teraz do ciebie. Okej, czyli w ten sposób mogę sobie...
Ja bym chciał zabrać.
Ojejku, wszedłem do domu niechcący. Kurde, nie ogarniam jeszcze Robloxa.
Ja ogarniam dobrze.
Dobra. Czyli wzięliśmy teraz, e, mogę ten dom sobie rozbudować później za hajs, ale...
Nie masz jeszcze in- więcej rzeczy do budowania.
No właśnie. To czyli możemy to kupić normalnie w sklepie. Jak mogę teraz pójść do tej e, mapy, gdzie są sklepy?
Ale czekaj, zobacz, tutaj.
Mapę tu klikam u góry?
Nie, nie, czekaj, Mekboy, chodź na chwilę za mną.
A jest, zobacz.
A nie, czekaj, chcę coś ci jeszcze pokazać.
No, tak?
Masz takie coś, no i jak na to klikniesz, to tam masz jakby dom, coś takiego dziwnego, co nie wiem, o co chodzi, i taki, ma, i taki jakby pędzel z farbą.
Mhm. To czekaj, to idę do siebie, bo ja nie mogę...
I tam, gdzie jest pędzel z farbą, to tam można malować swój dom.
Bo ja nie muszę to widzom pokazać. Czyli tutaj to.
To jest budowanie domu, a ty masz taki.
Okej.
Nie.
Tutaj co jeszcze mam, to zwracam dom, a to mogę, też nie mam jeszcze żadnych farb, czyli muszę to kupić w sklepie.
Nie wiem. Tak, tak, tak.
To chodźmy do sklepu w takim razie.
A wiesz jak? Ma się taką mapę, można i tutaj ma się taki domek.
Mhm.
No i po prostu klika się, ok i już.
Dobra. Okej, to idziemy teraz do sklepu.
Tak.
Super.
Trochę ci kasy przybyło, kiedy się witaliśmy.
Chyba tak. Dobra.
Tutaj jest meble.
Dojdziemy.
Ja też coś kupię, bo mam dużo kasy. Yy, trzy tysiące.
O, zombiak już trochę grał, widzę.
Tak, i mam bardzo dobry domek.
A ja tak średnio. Dobra, zobaczmy.
I tutaj się kupuje rzeczy.
Okej, czyli możemy łazienkę, bedroom. Okej, no to dużo tego jest. Widzę tutaj.
Dużo, dużo, dużo.
Dużo różnych y, rzeczy mogę kupić.
Fajnych rzeczy.
No nie wiem, co ja potrzebuję w sumie. Chciałem jakieś meble sobie kupić. Mm, living room.
Mekboy, a ty miałeś już jakieś meble już miał, miałeś na przykład y, kanapy, dywan.
Mhm. No jest tego, jest tego naprawdę dużo.
Tak, dużo.
Ja mam mało hajsu, więc chciałem zobaczyć, jak się zarabia pieniądze, ale generalnie kupię sobie po prostu może jakąś tam sofę sobie kupię.
A masz już y, dwie sofy.
O. Mam dwie sofy?
Y, tak, bo ma się darmowe dwie sofy.
No dobra, no to może... No coś chciałem kupić, a nie wiem, za bardzo nie mam pomysłu co.
Możesz na przykład w kuchni kupić szafki, lodówki, nie, bo ma się darmową.
Też miałem jakieś darmowe. Dobra, czyli generalnie tu kupuję rzeczy.
Tak.
To nie będę teraz nic kupował, bo w sumie mam niewiele hajsu.
Chodź za mną, jak chcesz wiedzieć, gdzie się pracuje.
Czekaj, bo coś złego kliknąłem. Dobra, jeszcze raz. Ok. Dobra, to jeszcze ten drugi sklep chciałem odwiedzić, zobaczyć, może tam farby będę mógł kupić w tym drugim sklepie.
Ogólnie to może... Tak, są tam farby. Na pewno, bo ja już to znam.
O, tu są, dobra. To wejdźmy, zobaczmy, co tutaj mamy do kupienia. Okej, co tu jest?
Yy, takie
Okej, mogę kupić e, te e, tapety, mogę kupić farby.
ściany.
Okej, no to co ja bym za farbę sobie tutaj kupił?
Ja bym sobie tapetę kupił jakąś.
Jakąś fioletową?
Możesz jaką chcesz.
No kupię na przykład taką.
Że...
I tu kupuję za końce, okej.
A ogólnie sobie...
To taki będę miał domek. Co jeszcze mogę sobie tu kupić?
Możesz na przykład drzwi i ściany.
No czekaj, bo wyszedłem chyba z tego niechcący. E, podłogi, tak, mogę tu kupić.
Tak. Ja mam dużo, tak mało podłóg za bardzo.
Mm, estates. Okej, mogę domek sobie zmienić, tak?
Tak, ale ogólnie to są...
Wygląd. To za robuxy widzę.
Tak, są za robuxy.
O rety.
I też jest taki dom, który jest za milion. Ja, ja go chcę.
Który?
Od, ten piernikowy, dlatego, bo...
No to nie jest za dziesięć tysięcy.
No, no ja bym go chciał.
No to niewiele ci brakuje, jeszcze tylko siedem. To musielibyśmy popracować. Dobra, słuchajcie, to już wiemy, gdzie kupować. Wiemy troszeczkę, jak zarobić hajs na łowieniu ryb. E, to może zabierz mnie do jakiejś pracy i zobaczmy, gdzie mogę hajs zarobić.
I to jest też... No to wyjdź stąd. I tutaj za mną chodź.
Okej.
Ja jestem mały, bo lubię być małym. Bo jestem mały nawet.
Mhm, idziemy tutaj. To jest plaza, okej.
No i tutaj jest, po, po lewej jest pizzeria, gdzie można zarabiać, a tutaj jest lodziarnia.
Czyli możemy zarabiać w pizzerii albo w lodziarni. To już jest...
Nie, w lodziarni się nie zarabia, tylko w pizzerii.
Aha, a hospital, czyli szpital?
Tak, a tutaj nie wiem.
To co, to jest kawiarnia. To, to może chodźmy gdzieś, nie wiem, do szpitala pójdziemy pracować?
Nie, ogólnie to się najbardziej pracuje tylko w pizzerii.
No to chodź, pokażesz mi, o co chodzi. Wchodzę do pizzerii.
I to się wczytuje tak, jakby się wchodziło do mapy.
Okej.
Dobra, ja jest, jestem, jestem w pizzerii.
Czekaj, bo mnie dopiero przy...
Chodź za mną.
Dobra.
Tu, tutaj jest jakby jadalnia. Tutaj są drzwi do kuchni.
A, czyli mogę pracować. Ojejku, ile tu ludzi jest.
Tak. Tak, bo dużo jest ludzi. Tutaj masz takie jakby koło z takimi listami, nie klikasz. No i tutaj masz ciasto, po prostu masz zamówienie. Tutaj masz ciasto.
O, tutaj dostałem coś, takie coś mam. Regular sauce, cheese, pepperoni. Co mam teraz zrobić?
Tak, i tutaj masz ciasto.
Dobra.
Y, tutaj masz sosy, tutaj masz ser.
Ser. A gdzie jest pepperoni?
Jak pepperoni jest tutaj. Mój też chce.
Dobra, mam. Re- ready to cook.
No i je...
Już mam wszystko gotowe. Gdzie teraz mam iść?
A ja, ja teraz też. No, tutaj takie jest coś zielone.
I gdzie teraz za tobą idę? No.
No i tutaj się wdeptuje i twoja pizza jest.
Okej, co mam teraz robić? Kliknąć na nią, czy coś?
Nie, czekać, po prostu czeka się. I tutaj się czeka, żeby twoja pizza była.
I co? I koniec? Już nic więcej nie muszę robić?
Nie, potem musisz nią wziąć do pudełka i potem dać...
A gdzie ona, gdzie ona jest? Bo ja nie wiem, ja tu stoję.
Tutaj, gdzie ja. Widzisz chyba mój nick. Na czerwono.
A nie wiem, gdzie ty poszedłeś.
Tutaj. No tutaj.
Nie widzę cię. A tu widzę cię, no.
Tutaj się czeka.
Okej, jest moja pizza.
O, jest twoja pizza. No i się nie układzie do takiego pudełka. No i tutaj. No i zrobiona pizza.
Okej, idzie teraz mam z nią pójść?
I tutaj. No i się zarabia dwadzieścia złotych.
Bo czekaj, nie widzę. A tutaj, dobra, dobra, okej.
Tutaj, gdzie ja skaczę. No i się zarabia dwadzieścia złotych. I też można tutaj dostarczać pizzę.
Okej, elegancko.
I tutaj są różne takie warzywa, bekon, jakieś tam warzywka.
Ale numer, ale fajne. Dobra, czyli tak się zarabia hajs. Okej, a powiedz mi teraz jeszcze, jak możemy dowieźć pizzę? Możemy teraz dowieźć jakoś pizzę?
Tutaj są takie jakby drzwi. Klik.
A możemy razem dowieźć pizzę, czy to inaczej wygląda?
Nie, każdy inny ma dom.
No dobra, no to spróbuję to zrealizować.
Dobra.
Będziesz mi y, patrzył w monitor i pomożesz?
Tak, będę.
Dobra, czyli ja to klikam i chcę dostarczyć pizzę.
Tak.
Klikam yes.
No i się długo czeka często. To jest jakby taka kolejka.
No dobra. Dobra.
A few moments later.
No długo się faktycznie czeka.
Tak, długo. Często masz... O, to jest ten twój dom.
O, dobra. I co teraz mam?
Musisz... Potem masz takie strzałki, musisz tam iść. Za strzałkami.
Dobra.
Masz strzałki.
Nie widzę. A, dobra.
O. Ma... Jeździ się na dziewczęcej hulajnodze.
Ale numer. <laughs> I co?
A hulajno...
A co to za dom jakiś dziwny?
Musisz do zamku przyjść.
No, udało mi się?
Tak, jesteś w zamku i musisz za, y, iść za strzałkami, żeby dowieść. To nie, musi, i masz takie coś. Jakby i klikasz, no i dowieziona pizza. No i tutaj zaraz y, pokazuję ci ile kasy.
A. Okej, dobra.
Często ma...
To wracam do pizzerii, czyli zrobiłem swoje. Okej, to ciekawe, naprawdę ciekawe.
Tak. I, ma, i wracasz z hulajnogą.
Okej. I już tą hulajnogę mam na stałe?
Nie. Kiedy klikniesz X, to już nigdy nie będziesz mieć.
Dobra. Dobra. To w takim układzie to zrobiliśmy.
Tepnij się do mnie jak coś.
To jak się tepać do ciebie?
Y, masz takie jakby, nie, y, dwóch ludków, no i tam masz znajomych.
To? Mhm.
I, ma, i kiedy jest strzałka, to możesz się tepnąć i też szeptać.
Okej. Go to. Okej, wrac idziemy do zombiaczka.
Te, tylko że teraz do mnie się tepasz, tam gdzie ja jestem.
Dobra, no to czekaj, zombie. Na mnie.
Jestem. Okej.
To chodź za mną.
To chodźmy teraz do domu, zamówimy pizzę i myślę, że na tym będziemy mogli odcinek zakończyć. Taki wstęp, jak wygląda meepcity w Robloxie. Big Grass, tak? A w ogóle obok siebie mieszkam, to jest mega.
Tak, ale potem w kolejny, może w kolejnym odcinku będziemy gdzieś indziej też.
No, w następnym odcinku zobaczymy.
Nie, gdzie jest już twój dom? Tutaj?
A co, w każdym razie, za każdym razem gdzie indziej jest nasz?
O, teraz jesteś gdzieś indziej, nie jesteś.
A, czy to nie jest zawsze w tym samym miejscu, teraz gdzie indziej to wygląda.
Możesz się teraz do mnie tepnąć, jak, jak jestem w domu.
A ja myślałem, że te domy są na stałe, a to jednak się okazuje, zobaczcie, troszkę okolica się zmieniła.
Nie.
Dziwne, no dobra, też ciekawe.
Tak. Tepnij się do mnie.
Czekajcie, to nie to. Żeby się tepnąć do zombiaczka, to ja tutaj go klikam, bach, i tepam się do niego. O, już jestem u ciebie w domu.
A ja to ja zamawiam pizzę, taki telefon, margaritę czy jaką?
Hello! A ja nie wiem, jak to wygląda.
A moją ulubioną pizzę, to margaritę zamówię.
Wiecie co, tutaj zombiak teraz normalnie sobie zamawia pizzę, ma narysowane pizzę i po prostu zamawia za dziesięć monet, e, za dziesięć monet pizzę. No dobra, niech nam dostarczą pizzę, ja sobie siadam na sofie, obejrzę sobie koty i czekamy, aż nam ktoś dostarczy pizzę.
I też, o, jakaś dziewczyna będzie robić pizzę.
<laughs> A tu w ogóle pierniki masz, ale ekstra, nie, chatę to ma zombiak mega.
Tutaj pierniki już ze świąt. Jeszcze mleko.
A jeśli nie pokazałeś mi, gdzie mogę kupić sobie e, zwierzaczka, ale to może w następnym odcinku pokażemy.
Tak, w kolejnym. A tutaj na sofie sobie usiądę.
Elegancko. <laughs> Ale numer.
Na pufie jakby.
Yo, siemano! <laughs> A zombie tam sobie siedzi. No dobra, to czekamy na pizzę. Ile tam czasu jeszcze? Pokazuje coś?
Nie, nie pokazuję czasu, tylko kiedy wejdę, kliknę znowu, to pokazuję, potem pokażę.
A my możemy razem na przykład prowadzić dom? Czy ja też w twój dom będę inwestował, czy każdy swój?
Nie, nie, tylko, bo nie masz przecież kłódki i tego do budowania.
Aha, dobra, bo myślałem, że możemy na przykład wspólnie.
Żeby. O, jakaś dziewczyna dziwna będzie zamawiać.
O, przed chwilą mi wyskoczyło, że zarobiłem pięćdziesiąt coinsów za grę.
Tak.
Czyli im dłużej gram, tym samo w sobie e, za czas dostaję coinsy.
Tak, daję pięćdziesiąt.
No okej, ciekawe.
Ogólnie to kiedy jesteś w domu, to kiedy wejdziesz w tego odkurzacza, no i po prostu jest sklep. No i możesz sobie kupić.
No dobra, czyli generalnie wystarczy, że zostawię ludzika zalogowanego i mogę dużo coinsów zarobić. Czy jak ludzik po prostu się nie rusza, to wtedy coinsów nie zarabiam?
Nie wiem, nie, ja za bardzo nie wiem.
Nie sprawdzałeś?
Nie, ogólnie to ja mam y, taką zieloną strasznie podłogę.
<laughs>
Takie różne podłogi są w każdym pomieszczeniu.
A jak ty zombiak tutaj przeszukuje sklep, to widzę, ma takiego tableta i w tym tablecie przeszukuje różne rzeczy.
Tak. Nie w tablecie, tylko taką mapę jakby.
No to w sumie faktycznie takie coś, gdzie coś, no.
Patrz na ściany.
O, jest tutaj jakaś pani. Wpuść ją, bo nie może wejść.
Okej. Która dostarcza pizzę. O, dzięki za pizzę. Do widzenia.
Dzięki! <laughs> Dzięki!
To, to teraz idziemy tutaj do stołu. Tutaj siedzi pizza, jeszcze ma chusteczki. No i siadam. Moja ulubiona margaryta.
O, już mam, am, am, am. <laughs> Jak on śmiesznie je tą pizzę!
No.
Aż muszę przybliżenie zrobić, czekajcie.
Przez głowę.
Muszę przybliżenie zrobić, uwaga, am. <laughs>
A u mnie, a u mnie w ogóle wystaje przez głowę.
O ja. Słuchajcie, kochani, no to dobra, my tu z zombiaczkiem pojedliśmy pizzę. Jeżeli odcinek się podobał, dajcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o subiku z dzwoneczkiem. Jeżeli chcecie kolejne odcinki z meepcity, to wpiszcie komentarz, tak, chcemy odcinki z Robloxa z meepcity. W następnym odcinku być może będziemy gdzieś pracować i coś tam zarabiać, albo będziemy robić coś jeszcze śmiesznego. Dzięki, kochani, że jesteście z nami, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa!